Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kanale Zoltan Odkrywca. Już tu na początku filmu serdecznie Was pozdrawiam. Życzę miłego dzionka w momencie, w którym ten seans oglądacie. Dzisiaj troszeczkę nietypowe tereny. Zobaczcie, takie trawska, trawska typowo, typowo moczarowe, no ale jest pozwolenie. Znaczy farmer jeszcze nie wie, że ja tu jestem, bo jakieś dwa kilometry dalej mam pozwolenia i właściciel tamtego terenu powiedział, że spokojnie mogę sobie tutaj chodzić, jeżeli przyjedzie właściciel, mam powołać się na niego i nie będzie żadnego problemu, także dlaczego nie skorzystać? Zimno. Kurczę, pogoda ostatnio szaleje. Niektóre dni cieplutkie, a dzisiaj rano jest kostucha. Także ja nie przedłużam, słuchajcie, ruszam. Dzisiaj główne skrzypce zagra, zagra cruiser. Ja zawsze jak jest nowy teren, na początku idę z cruiserkiem, potem z jakimś innym wykrywaczem, z Wersunią. Jak wiecie, ci co oglądają, e, co ja będę przedłużał? Lecę. Mam nadzieję, że sklepię z tego jakiś materiał, bo ten teren no nie jest jakiś obfitujący, tak samo jak tamte, jak tamte dalej. Wiem, że nie jest obfitujący, bo był tutaj szwagier, przeszedł sobie jakieś dwie, trzy linie, wpadła jedna monetka i guzik. No ale ja dzisiaj sobie zrobię taki paseczek, żeby przeskanować to dokładnie, zobaczyć na czym się stoi. No stoi się na trawie, ale chodzi o to, żeby zobaczyć, co jest pod tą trawą w ziemi. Także życzę Wam miłego oglądania. Ja odpalam dziada i ruszam, bo szkoda czasu. Jeszcze muszę na kolannik wyjąć, nie? No słuchajcie, mój cały, cały plan runął w gruzach, bo miałem chodzić sobie tam, gdzie zostawiłem auto przy tamtym murze. Jakie są zakłócenia. Dopiero pierwszy sygnał, znaczy sygnałów było więcej, ale powiem wam, że one są, te sygnały tak zmasakrowane tymi zakłóceniami od pastuchów. Ja mówię, tutaj owce, tam krowy, tam jakieś cielaki, wieloryby. Kurde, co tu się dzieje? Uciekam dlatego jak najdalej w tamten róg, może tam będzie mniej zakłóceń, a tutaj wpada, wpada. Tu się bąbel zrobił na samym środku, ale będzie to jakiś peniacz, prawdopodobnie irlandzki z tym kurczakiem, bo jak tutaj widzicie, piórko wystaje. Tak, jakiś chicken penny, no tego niestety nie zdrapię, bo zajazd, ale tak, to będzie na sto procent to, gdyż z tej strony ewidentnie widać, widać harfę. Dobra, jest pierwsza moneta, pięknie, zaczynamy od moniaka. Tutaj mi prawie skalę zamknął sygnał, kurde, no nie wiem, czy się potem na kolanniki wróci, bo już mam całe kolano mokre. I wiecie co? Nie, nie wracam się, dobra, jakoś na rękawiczkę. Już odwracam kamerę i wam pokazuję. Szlifowałem, szlifowałem, ale został tylko na jednej stronie napis Rex. Widnieją tutaj trzy literki. Może była to Hibernia, Rex. No nie wiem, nie będę tutaj gdybał, bo zobaczcie, no jest zajazd, ale jakby nie patrzył po piętnastu minutach, nawet po dziesięciu, jest druga moneta. Bardzo cieszy.
No bo w końcu tutaj przyjechaliśmy też trochę pokopać. Oczywiście chodzenie, chodzenie, wyskoczenie na świeże powietrze. Ale chodzi się też po, też po to, żeby coś znaleźć. No ludzie, nie, nie oszukujmy się, nie? Dobra, dzisiaj zabrałem moneciarkę, ale ja zawsze czegoś zapomnę. Jak zostawię moneciarkę, to dzisiaj na kolannik w aucie, nie? Dobra, damy sobie bez tego radę. Do kolejnego sygnału. Wykopany taki typowo guziczkowy sygnał, ale zobaczymy, co tu jest. To jakie towarzystwo. Tutaj jeszcze mam zakłócenia. No nie mogę od nich, nie mogę od tych zakłóceń nigdzie, nigdzie uciec, moi drodzy. Tutaj coś piszczało, zaraz wyjmuję pinpointera, będzie szybciej. Dobra, widzę już, nie trzeba wyjmować. Będzie guziczek, tak jak mówiłem? Nie, moi drodzy, to nie będzie guziczek, to będzie ogryzek monety. Dosłownie ogryzek monety. Zobaczcie, nic nie przeczytamy. No liczę na jakieś, no wiecie na co się liczy, jakieś sreberko, żeby weszło. Dobra, jest trzecia moneta, chowam do moneciarki. Zobaczę, ile się tego dzisiaj uzbiera. I uciekam, zobaczcie, już tyle uciekam od tych przewodów, które tam są, kabli, przewodów, drutów, drutów pastuchowych, no i wciąż, kurde, dudni mi tutaj w uszach, nie? Może przyniosę się potem bardziej na środek, tam w stronę tego wzgórza i słońca. Tak, żeby zminimalizować te huki w uszach, bo jest tragedia, nie? Jak Boga kocha, zwariuję, słyszycie? Wykrywacz leży nieruchomo. Dobra, ale mniejsza z tym, patrzcie, myślałem, że placek ołowiany taki wyskoczył, ale mówię, opukam to, bo nigdy nie wiadomo. Opukałem, a tutaj mamy jakieś napisy. Miejmy nadzieję, że odczytamy. Hmm. Oj, będzie ciężko. Będzie ciężko, aczkolwiek spróbujemy. Makers. Um. Cholera wie, myślę, że nic specjalnego, także nie przedłużam. No ale ma jakieś napisy, to nie jakaś zwykła blacha, co nie? Kurde, uciekłem, uciekłem tak daleko i wciąż zakłócenia. Ile ja straciłem sygnałów. Słuchajcie, nie to, że ja narzekam. Wiadomo, każdy gdzieś tam ma jakieś zakłócenia, bo to pastuch. Mineralizacja gruntu. Coś tam innego. Ale tutaj każde zakłócenie, takie piknięcie to jest potencjalna moneta. I dotarłem do samego rogu, a tam są moje stare tereny, jak poznajecie ruiny tej chaty. Ale ja nigdy nie wchodziłem od tej strony, bo jak mówię, nie jestem na terenie, gdzie zawsze chodziłem. Tu jest nowy teren. Patrzcie się, tu były chaty. Tu są ruiny chaty. Ja tego nie widziałem. A czemu to jest tak ogrodzone? A jak tutaj wejść? Nie, ale to przecież z wykrywaczem i tak by tutaj nic nie zrobił. Ale ja to widzę pierwszy raz. A byłem tutaj dziesiątki razy, naprawdę. Tylko że tam dalej, tam zaparkowałem samochód. Mniejsza z tym, kto oglądał filmy, to pamięta. Dobra, tutaj spróbuję iść pod tą górę, bo tu po całej linii, po całej długości.
Odpocznę, bo niech mi uszy teraz troszeczkę wiecie. W głowie szumi od tych sygnałów. No ale są dwie monetki, trzy monetki, dwie, trzy. Trzy monetki na taką linię, gdzie były takie zakłócenia. Dobra, bijemy pod górę tutaj. Ale pokrzywy jak pachną, nie? Łakują. <laughs> Parzą, przepraszam, kurwa, parzy. Ale kurde, wiaterek jest, ale jest nawet przyjemnie. Było tak chłodno jeszcze pół godziny temu, ale daliśmy, daliśmy radę z pogodą. Dobra, kończę cygareta i lecimy dalej. Tutaj na tą ładną traweczkę. Nie mogłem się dokopać. I wiecie co? Patrzcie, dziachłem ją, bo jest moneta i tutaj taki sam sygnał był. Tam się nie dokopałem, tam widzicie trochę ziemi. Ziemi wyrzuconej na trawę. I tam też będzie moneta, ale za cholerę nie mogę jej znaleźć. Tam wykopałem takiego, takiego wielkiego dołęsa. Patrzcie się, jest monetka, pięknie, ale sypie dzisiaj monetami. Ostatnio na wypadzie nie było tak monet, a tutaj mamy George'a piąty, siódmy i był taki George siódmy, no szósty, no jak byk. Edward, Boże, przepraszam. Edward, Edward, o, ale piękna, ale ją tutaj walłem, nie? Monetą. tysiąc dziewięćset trzeci rocznik. Jakiś peniaczek brytyjski, ale jak ja ją zmasakrowałem z tamtej strony, ale z tej jest śliczna. Pięknie. Chyba wracam do tamtego sygnału, jeszcze się zastanowię chwilkę. Ja nie wierzę, że za, za tamtym sygnałem ryłem tyle czasu. Nie dokopałem się, nie? E, w międzyczasie wska- wskoczył kalesoniak. O, trafiłem go nawet, jest tutaj. A teraz nie wiem, co jest. Jak ten dół kopałem za znowu kalesonem. Tyle, bo nie mam ani cierpliwości, ani ten. Ani nerw. <laughs> Ani jednego, ani drugiego. Nerwów, przepraszam. Odwracamy kamerę. Patrzcie się, jak ja się go naszukałem. Uwierzcie mi, są tak, tak głębokie sygnały, że to jest jakaś tragedia. I uwierzcie mi, celowałem, był w środku, nie? Teraz patrzmy się, jak będzie to gaciak następny. A na to się zapowiada. To chyba wyjdę z siebie zaraz, nie? Czekajcie. Oj, czekajcie. I o, czekajcie i... Co, czekaliście? Matko Boska, no tyle się nakopałem tego, nie? Ja pierdzielę. Uff. Nie, teraz będę kopał tylko płytkę sygnały, bo przy... No gaciak, kur, kurde. Gacior pieprzony. Dziadostwo. O Boże. Tutaj taki naprawdę ładny sygnałek. sześćdziesiąt trzy. Pod sześćdziesiąt pięć podchodzi. Ja słuchajcie, nie mam takiego stojaka. Kto Tam krzyczy. Jakieś dzieci chodzą. Jakieś dzieci chodzą. Także ja kopię i wam pokazuję. Patrzcie, tak się złożyło, że nie wykopane, ale już go pinpointer łapie, czyli nie może być więcej jak cztery centymetry. No to sobie wydziabiemy go albo z przączka, albo... Nie, zobaczcie, już tu wyskoczyła. Widzicie ją? Bo ja ją widzę. Czekajcie, wyłączę dźwięk, szkoda baterii, to jest wszystko droga. Prąd w baterii też. Co my tu mamy za monetkę? Dobra, w portki, bo i tak walę na kolana dzisiaj bez nakolanników. O, ale będzie Wiktoria piękna, zobaczcie. Ja cały czas te włosy splecione takim haustem. Będzie Wiki. To będzie chyba młoda Wiki. No tutaj niestety zajazd. Może czytamy datę. Jest to jest, jest moneta z Wiktorią. O, zobaczcie, teraz będzie ją świetnie widać. Wziąłem tak monetkę troszeczkę ze skosa, żeby padało na nią, żeby padało na nią słoneczko. No i pięknie sypie monetami. Uff, i zakłócenia się uspokoiły, a raczej ja od nich uciekłem tutaj na tą górę, o której wam wspominałem. Teraz nic specjalnego, ale ja się bardzo cieszę, bo wiecie co, sami większość z was chodzi z wykrywaczami, może mniejszość, no nieistotne. E, teraz taki kawałek klamerki, z przączki klamerki wyskoczył. Ale rzadko się zdarza, żeby przyjść na teren i że są monetki. Teraz ta klamerka wyskoczyła, te guziczki, gaciaki. Nie ma śmieci, to jest piękne, naprawdę bardzo rzadko się zdarza, żeby nie było śmieci. A mnie przed chwilą normalnie odcięło, nie? Klękłem tak szybko na kolana tutaj do tego dołka. A tu jest gdzieś kamień i prosto, prosto kolanem, kością na ten kamień. Ale wam powiem, że aż ciepło w oczach, nie? O, dobra, dojdę do, <laughs> dojdę do siebie i lecę dalej. Ale żem wywalił strzała, chyba nawet przeklnąłem sobie po cichu. Uuu. I kolejna moneta, patrzcie, tutaj była w tym, w tym zagłębieniu, ale wiecie, jak ja się cieszę. O, tak się schylę, będzie mi wiaterek wiał. Cieszę się, bo ja się dzisiaj nakopię po prostu. Nieraz człowiek idzie, nie ma tyle tych sygnałów. O, tutaj coś dojrzymy. Też jakiś peniacz. Jakiś half penny prawdopodobnie. Brytyjski tutaj zajazd, ale ta zielona patyna jest cudowna. Wiecie, nieraz się idzie, nie ma tyle tych sygnałów, że człowiek chodzi, chodzi, robi te kilometry. A dzisiaj tutaj po prostu sypie. Krążulek taki został, ale... Ale jest, fajnie, kurde. Ja pierdzielę, przyznam wam się, że nie myślałem, że ziemia będzie aż tak twarda. Ale jest taka... Zobaczcie, ta skorupa tutaj na tym. Jakie to jest, kurde, masakryczne, nie? Ale... O.
Tutaj gdzieś piszczy, kurde, nie mam takiej nakładki. Sam kiedyś mówiłem ludziom, zakładajcie nakładki na pinpointera, a patrzcie, jak się wytarnie. Dobra. Wytrze się, to się wytrze. Będziemy po tym myśleć. Jest moneta. Ja pierdzielę, ile się jej nakopałem, a jaki był tutaj dzwon, sygnał, to sobie nawet nie wyobrażacie. Przeczyszczam ją dla was i sam dla siebie. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to moneta tak zwana hibernia. Moneta trzysta, ponad trzysta lat, może ciut mniej, bo jest zajazd. Zobaczcie, ona jest całkiem zjedzona. Także musicie mi zaufać, moi drodzy, na słowo. Ajajaj, szkoda, ale by była piękna, nie? Co zrobić? Ale jest kolejny krążek. Patrzcie, wygrzebałem i została ta wierzchnia taka, wierzchnia, ta powłoka taka twarda. Wskakuje, odwrócę się od wiatru, wskakuje, wskakuje, wskakuje kolejna moneta. I będzie to, będzie to znowu Wiktoria, ale ta będzie w pięknym stanie. Ale jest śliczna. Boże, jak tu sypie monetami. Zobaczcie, od tamtych drzew. Tam z wami rozmawiałem o tych zakłóceniach, o tym sygnale, którego nie mogłem wykopać. A tutaj jak sypie. Jezu, jak jestem szczęśliwy, naprawdę. Uwierzcie mi i życzę każdemu takiego dnia, żeby po prostu nie było śmieci, żeby sypało monetami. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. Dla pewności jeszcze przetrę o... Spo... Czekajcie. Czekajcie, bo teraz robię taką akcję, której nie powinniście widzieć. <laughs> Lepiej dla was, moi drodzy widzowie. Tak, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty half penny i piękna, piękna Wiktoria. Yes! Teraz nie monetka, ale taka mała grawerka wyskakuje. Też fajne znalezisko mi się wydaje. A ja sobie chyba skrócę troszeczkę czas chodzenia dzisiaj. Bo zmęczenie mnie dopada. Pogoda mimo tego, że fajna to. Ale zobaczymy, jeszcze troszeczkę sobie potrepczę. Poszukam tych sygnałków, pokopię coś tam. Jest niegłęboko, zobaczcie, odsunąłem tylko taką warstwę tą wierzchnią tej darniny. A jak jest niegłęboko, no to wiecie, co możemy razem zrobić. Wspólnie. Jest monak. O kurde. O Boże święty, mam to. O Boże święty, mam to, nie? Jezu, o Boże, co tu się odwaliło, Panie kochany. Dobra, moi drodzy, odsłaniam się od wiatru, a ja zaraz miałem iść. Jezu, tylko jedno pytanie. Jedno pytanko, czy ja go nie walnąłem, czy ja go nie walnąłem diggerem. O matko jedyna, ale jest piękny. Ale jest pie... O, walnąłem troszeczkę, minimalnie. Dobra, to wybaczamy, minimalnie. Jezu, co to za moneta, nie? Jest hammer, jest na pewno hammer. Moi drodzy, ale zobaczcie, jaki kolos, nie? Boże, ale mam hammera. Ja będę się starał dojść, co to jest, bo jest ten środek wytarty, to najważniejsze.
Nie wiem, może Wiktoria? Elizabeth, Elizabeth, przepraszam. No nie mam, jest korona. Patrzcie, jest korona. Jest korona, ja... Czekajcie, ja tu ślinię delikatnie. Moje kochani, bo musiałem napisać szwagrowi i zadzwonić do Silverborka. Ja oczywiście jeszcze raz zapraszam do Tomasza na kanał Silverborek. Niedługo się widzimy. I to bardzo niedługo. A co mi tu wisi? Także dobijamy u Tomasza do tysiąca subskrypcji. A mam nadzieję, że zanim ten film zostanie wyemitowany, to ten tysiączek już będzie, bo to nigdy nie wiadomo. Jeszcze raz, Tomasz Silver Borek, zapraszam Was. Subskrypcja nie kosztuje nic, a będzie się Wam miło oglądało. Słuchajcie, e, rozszyfrowałem, jest to Sixpence Elizabeth. Ta Elizabeth w koronce taka, wiecie. A one były bez koronki też? Aż muszę zobaczyć w domu. No przepiękny, wielki hammer, ale się cieszę. I jeszcze wiecie co? Cieszę się podwójnie, bo kopnęliśmy to no w przysłowiowym znaczeniu tego słowa na żywo. O, ale piękny. Dobra, lecę dalej. Jutro mam wizytę u lekarza i nie przyjadę, ale pojutrze tutaj jestem. Zobaczcie, jest coś innego. Jest coś innego niż, niż monetka. Jest medalik. I w jakim stanie, nie? Ale piękne. Co za dzień. A ja tu jestem, kochani, godzina czterdzieści, godzina pięćdziesiąt. Coś w tym stylu. Piękny medaliczek. Ale... Sorry za te trzęsące się łapy, ale jak każdy poszukiwacz wie, wykopanie kilku dołków, machanie wykrywaczem, to tu łapa, łapa lata, nie? Baja. Słuchajcie, moi drodzy, ja się zawijam, zobaczcie, na kolanach przed wami, żeby się schronić przed tym wiatrem, żebyście mnie chociaż odrobinę słyszeli. Zawijam się, bo tutaj w oddali jest moje auto, a są już te zakłócenia, które były na samym wejściu, jak widzieliście. Słuchajcie, podsumowanie. A czemu nie? Zobaczcie, godzina pięćdziesiąt, to trzeba odliczyć jeszcze trzydzieści minut na nagrywanie, albo z dwadzieścia pięć zakłócenia. Ja jestem bardzo zadowolony, co za wypad. Ja się wreszcie nakopałem. Halfpenny, zobaczcie, te monetki się poprzemywały. Jak one ślicznie teraz wyglądają. Liczyłem dzisiaj na jakieś sreberko, ale nie liczyłem na srebro w takiej postaci. Kochani, jestem usatysfakcjonowany, szczęśliwy, morda mi się cieszy. Naprawdę, co za piękny dzionek. Jak powiedziałem, ja tu wracam, wracam pojutrze, oby tylko pogoda dopisała. Gdzieś tam z tyłu głowy miałem, że może kurde, no trafię dzisiaj jakieś sreberko. Ale nie liczyłem na sreberko w takiej postaci, a jeżeli było jedno, a teren jest tak gigantyczny, jak widzicie, ja byłem tam za górami, tam daleko w oddali przy tych drzewach, trafiłem tego hammera. Zobaczcie, to jest wszystko do przejścia. To jest wszystko do przejścia, tutaj odpuścimy. Mówię w liczbie mnogiej odpuścimy, bo pewnie przyjadę też ze szwagrem e, tutaj niebawem, bo są te zakłócenia. Może te pastuchy zostaną wyłączone. Słuchajcie, jestem bardzo szczęśliwy. Życzę wam dużo zdróweczka. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Ja aż siadłem na dupę przy tym hamerku, nie? Centralnie siadłem na dupę w tą mokrą trawę. Lecę do auta, kąpiel. Co to?
A, koparka. A tam, gdzie chodzi koparka, to mój zaprzyjaźniony farmer. Tam wszędzie też mam tereny. Ale on, widzę, on się, on się buduje na bogato. Łowcę sprzedał. Trzymajcie się, kochani. Serducho dla was. Było zajebiście. I o to w tym chodzi. Hej!